I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my
Witam wszystkie moje małpki bardzo serdecznie, z tej strony Janusz. Dobiliście osiem łapek, więc mamy dla was kolejny odcinek. Zapraszam do oglądania.
I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket.
Dzisiaj mamy dla was drogi poradnik, tym razem o darmowych grach na telefon. Po co wydawać pieniążki na gry na telefon, skoro można je pobrać za darmo? Są strony, na których można pobrać gry na telefon za darmo, nic tylko brać.
My gator shoes,
Więc mamy informację, że stworzyliśmy dla was stronę, na której możecie pobrać gry na telefon z systemem Android za darmo.
but it was not enough.
Dobra, dzięki za obejrzenie tego odcinka, link do naszej strony macie w opisie. Zapraszam do oceniania, subskrybowania i odwiedzania naszego Facebooka. Następny filmik będzie, jak zauważymy kilka łapek pod tym filmem. Cześć.
Bella jumpsuit and some house slippers, a took a leather jacket that I found digging. They had a broken keyboard, so I bought a broken keyboard. I bought a sick record and then I bought a keyboard. Hello, hello, my.